Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie w tym filmie, ponieważ mamy tu szaloną mieszankę gatunków, komedię romantyczną, thriller, trochę krwawego slashera nawet zaryzykowałbym, jeżeli mówimy to o supermarkecie. Mam nadzieję, że widzowie będą bawić się tak, jak tego oczekiwaliśmy. Przygotowując ten film, mieliśmy naprawdę wielką frajdę, która przerodziła się w ciężką, wielką pracę, ale efekt widać na ekranie.
Myślę, że każdy odbierze z tej galerii coś innego, bo tam są różne tła, ale przede wszystkim, że kierujmy się miłością.
Mm, Ja szczerze mówiąc bardzo będę nasłuchiwał śmiechu publiczności. Na to czekam, bo jakby mm, najprzyjemniejsze jest to, że y, widzowie śmieją się w zupełnie innym miejscu, w innych momentach niż my na przykład podczas kolaudacji. To jest dla mnie bardzo fajne zaskoczenie i tego będę wyczekiwał.
Widzowie odbierają ten film bardzo dobrze. Z tego feedbacku, co do mnie dociera, to ja usłyszałam naprawdę dużo miłych słów, ale też emocje w trakcie filmu są wyczuwalne, bo są głośne reakcje, jest śmiech, bardzo wyraźnie się czuje w takich momentach kluczowych takie zamarcie widowni.
Idę jako ka- czysta karta, to będzie mój pierwszy raz. Zobaczę, jak to wyszło, e, no bo to, co na papierze, to, co na planie, e, zobaczymy. No mam nadzieję, że, że będzie dojmująco i zabawnie.
Widzowie mieli bardzo dobry odbiór filmu, yy, byli zaskoczeni i nawet mieli problemy z pytaniami po filmie, ponieważ musieli to wszystko sobie w sobie przetrawić. Znaczy, bo to jest jednak bardzo szokujący film moim zdaniem, z tego co zauważyłem z reakcji i też ciekawe, bo to była jakby widownia festiwalowa i jestem bardzo ciekaw odbioru widowni niefestiwalowej, takiej codziennej.
Ja w ogóle widziałam dzisiaj pierwszy raz ten film, ponieważ wszyscy mówili: nie oglądaj, poczekaj na premierę, więc czekałam półtora roku. <laughs> Jestem zachwycona. To znaczy to, to ma taki, taki ładunek energetyczny, tak to jest, bym powiedziała, trochę niepolskie, tak bardzo mm, abstrakcyjne i tak świetna czarna komedia, e, że w ogóle brak tego rodzaju filmów w, w polskim kinie. Więc e, oczywiście było też trochę śmiechu przez łzy, ale naprawdę fantastycznie. Świetne role kolegów. Każda z tych etiud była taka wycyzelowana, ale tak bardzo różna i z takim, z takim pazurem, że ja po prostu czuję się taka doładowana bardzo pozytywnie, więc naprawdę super.
Spodziewałem się, że film będzie bardzo zróżnicowany, wręcz, że to zróżnicowanie będzie przypadkowe. Natomiast film jest dosyć równy, wręcz czasami nawet bardzo, jeśli chodzi o poziom, co y, działa na korzyść, bo odbiera się go wtedy jako całość.
Nie mogłam się doczekać, żeby zobaczyć to na dużym ekranie i, i cieszę się. No wiadomo, że wypatrywałam trochę, czy tam jakieś coś błędy, ale mam wrażenie, że jest okej i dobrze się ogląda.